Dzisiaj wieczorem po raz drugi w życiu jadłem homara. Pierwszy raz ponad 20 lat temu jadłem klasycznego homara w USA. Wydaje mi się, że wtedy nie za bardzo mi smakował. Dzisiaj jadłem homara, który występuje w Indonezji. Jest to zupełnie inny typ, który nazywany jest homarem perłowym lub skalnym. Kilogram takiego homara może kosztować nawet 400 zł, czyli 6 razy więcej niż za homara amerykańskiego. Ja zapłaciłem za 400 gramów 50 zł, więc można powiedzieć, że trafiłem na okazję. Właściciele hotelu, w którym mieszkam, zorganizowali dla nas 3 takie sztuki i następnie je dla nas przyrządzili. Żywe homary zostały wrzucone do gotującej się wody na 8 minut. Ich pancerz zmienił kolor podczas gotowania z szarego na czerwony. Wtedy wiadomo było, że homar jest właściwie ugotowany. Gdy dało się go wziąć do ręki, to złapałem za odwłok i przekręcając oddzieliłem część tylną zawierającą mięso od przedniej. Homar był smaczny i miękki, jednak po odrzuceniu wszystkich odpadów do zjedzenia zostało około 100 gramów. Dajcie znać w komentarzu, czy próbowaliście już homara perłowego i jak Wam smakowało. Trzymajcie się, cześć!